Cześć, mam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy odcinek z siewów. Poza odcinkiem kupiłem nasiona, ale jeden worek mi się rozdarł i już go wywaliłem, ale no, wywalił mi się na przyczepę, całe zboże się wywaliło. A dzisiaj będziemy siać pszenicę. Oto tym zestawem. Odpalamy, widzowie, trzydziechę i lecimy tutaj to pole obok domu. Najpierw zasiejemy, bo na nim jeszcze nic nie robiłem na odcinku. Ogólnie widzę, wy ten odcinek widzicie w poniedziałek. Jak widzicie, ja go nagrywam w... Czekajcie widzowie, jak się teraz te znaczniki... A wy go widzicie w poniedziałek. Poczekajcie, jak się te znaczniki rozkładał zetką? Tak, dobra. Zetką się rozkłada znaczniki, dobra. Ogólnie widzowie, ja tak rzadko używam tych znaczników, że po prostu nie umiem ich rozkładać czasami. Bo widzę, często tak sieję też. Znaczy sieję tak, że po prostu patrzę na, na maszkę lub błotniki. Ale dzisiaj akurat chciałem sobie na tych, tych, na tych znacznikach posiać tam pierwszy raz w życiu może, albo drugi. Nie wiem, nie wiem, widzę nawet. No to tutaj widzę pszenica będzie, a na tamtym może zasiejemy łubin. Kurde, widzę, że tutaj sąsiad rzepak zasiał. Trochę pojeździmy po nim, żeby nie, sąsiad nie miał takiego plonu dobrego, no kurde, no. Nie, krzak. W ogóle dobrze, że tutaj jest ten krzak, bo tutaj on jest na miedzy, tak jakby. Znaczy bardziej po sąsiada stronie, ale tam nieważne. Dobrze, że jest w sumie ten znacznik. Oj. Ten krzak dobrze, że jest, bo sąsiad czasami jest taki, że on potrafi miedzy zaorać. Ta miedza już była, widzowie, kilka razy zaorana i ja ją zasiewałem potem, bo sąsiad ją zaorał. Bo mało mu hektarów jest ciągle. Mhm. Ogólnie widzowie, mm, dzisiaj jeszcze nagram odcinek na, na niedzielę z Bedwarsów, z Michałem. Albo z jakiegoś innego trybu. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jaki tryb byście chcieli zobaczyć.
Dobra. No tak widzowie dookoła będę jeździł, bo z tymi znacznikami to tak to można. Nie będę w ten szarpał się, żeby rozkładać je. Ogólnie widzowie, ja teraz jem ogólnie, to życzę każdemu, który, która, który lub która teraz je, życzę smacznego bardzo. No widzowie, i piszcie, czy... Nie no widzowie, nie, nie, ja jednak nie się z tymi znacznikami, ja nie umiem. Składam to. Ja widzowie nie umiem z tymi znacznikami siać. Denerwuje mnie to. W realu też my nie siejemy z tymi znacznikami, bo po prostu po co? Bo oczy są po to, żeby patrzeć, <laughs> co nie? Nie wiem, widzowie, tam. A niektórzy też nie używają znaczników z tego powodu, że mają G P S-y, ale tam może się kiedyś dorobimy tego G P S-a. Fajnie było. Na tej serii może będzie G P S. Ogólnie w następny odcinek pewnie zobaczycie z sprzedaży. Pewnie. Ze sprzedaży tego jęczmienia, który mamy tam na przyczepie w stodole. To jęczmień czy pszenica? Kurde, nie wiem, widzowie. I no... A, kurde, to tutaj taki dołek jest. Coś... Coś dołek, może lis jakąś norę robimy, kurde. Żeby się tam tylko nie wywalić, bo kurde. Tam cała ośka przednia wejdzie pewnie. A no, yy, nie ma kogo prosić o wyciąganie, widzowie, bo na tej wiosce to nie znam zbytnio nikogo, bo wprowadziłem się tutaj niedługo, niedawno i tam nie ma tutaj jeszcze zbytnio takich znajomych sąsiadów. Ale no mam nadzieję, że, jak, że poznam szybko. Ale mam nadzieję, że też kurde sos nie składnika, no. Kurde.
Kurde. Widzowie, sos mi na, na spodnie kapnął. Na podkładkę. Kurde. No nie. Spodnie to tam nieważne, ważniejsza podkładka. Kurde, widzowie, ogólnie jestem taki głodny, bo dzisiaj w realu jeszcze basen składałem, bo już się sezon kończy niestety. I no, składałem ten basen. I ogólnie cały mokry byłem. Kurde, jeszcze go myłem. Więc no. A i piszcie widzowie, czy wy też mieliście w realu basen, czy nadal jeszcze macie. Ale widzowie, u nas w tym roku kilka razy musieliśmy już ten basen myć. To znaczy ja myłem. No bo... Bo ten... Kurde. No bo glony były tak zielono, zielone dna, dno, aż było normalnie. Kurde widzowie, fajne takie siewy, tak porozmawiać sobie do kamery. Kurde widzowie, damy jej trochę. Albo spuścimy ją trochę z obrotów może. Albo czarne dymy. Czarne dymy, widzowie, czarne dymy się dzieją. Dobra, widzowie, będę pewnie już kończył zaraz ten odcinek, bo ja nie lubię takie za yy, sianie na swoim odcinku, więc dziękuję wszystkim za oglądanie i subskrybujcie mój kanał oraz nie, yy, kanał Michała. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.